Z Ewangelii według świętego Jana. Był wśród faryzeuszów pewien człowiek imieniem Nikodem, dostojnik żydowski. Ten przyszedł do Jezusa nocą i powiedział mu: Rabbi, wiemy, że od Boga przyszedłeś jako nauczyciel. Nikt bowiem nie mógłby czynić takich znaków, jakie ty czynisz, gdyby Bóg nie był z nim. W odpowiedzi rzekł do niego Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się ktoś nie narodzi powtórnie, nie może ujrzeć Królestwa Bożego. Nikodem powiedział do niego: Jakżeż może się człowiek narodzić, będąc starcem? Czyż może powtórnie wejść do łona swej matki i narodzić się? Jezus odpowiedział: Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się ktoś nie narodzi z wody i z ducha, nie może wejść do Królestwa Bożego. To, co się z ciała narodziło, jest ciałem, a to, co się z ducha narodziło, jest duchem. Nie dziw się, że powiedziałem ci, trzeba wam się powtórnie narodzić. Wiatr wieje tam, gdzie chce i szum jego słyszysz, lecz nie wiesz, skąd przychodzi i dokąd podąża. Tak jest z każdym, który narodził się z ducha. Nikodem miał wszystko. Był dosyć bogatym, a nawet wysoko postawionym faryzeuszem, a przychodzi do Jezusa, jakby mu czegoś brakowało. Nie stawia pytania, choć z odpowiedzi Jezusa wynika, jakby pytał o Królestwo Boże i możliwość dostania się do Niego. Narodzić się ponownie, to znaczy konkretniej stać się ponownie dzieckiem. Duchowe narodzenie dla nas, chrześcijan, prowadzi do stania się dzieckiem Boga przez chrzest, a dziecko to ktoś, kto charakteryzuje się prostotą, bezpośredniością, beztroską. W Ewangelii Świętego Mateusza Jezus mówi: Zaprawdę powiadam wam, jeśli się nie odmienicie i nie staniecie jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Mistrz Eckhart pisze: chcesz wiedzieć, czy twoje dziecko się narodziło i czy jest ogołocone z wszystkiego, a zatem czy stałeś się Synem Bożym? Dopóki się trapisz w sercu z jakiejś przyczyny, choćby nawet z powodu grzechu, twoje dziecko jeszcze się nie narodziło. O doskonałym jego narodzeniu mówić możemy dopiero wtedy, kiedy człowiek nie trapi się już z żadnego powodu. Można by powiedzieć, jak ojciec Dolindo, Jezu, Ty się tym zajmij. Jezus często powtarzał: nie troszczcie się zbytnio. Do Marty mówił: troszczysz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba mało, albo tylko jednego. A kazanie na górze: starajcie się naprzód o królestwo i o jego sprawiedliwość, a to wszystko będzie wam dodane. Zadanie na dziś. Wołaj do Jezusa miłosiernego o postawę dziecka w swoim życiu, o głębokie zaufanie wobec Ojca w niebie, prostotę oraz bezpośredniość. Ksiądz Jan Twardowski powiedział: mądrością dziecka jest ufność. Bądźmy więc mądrzy, jako dzieci najlepszego Ojca.